Cześć, z tej strony Łukasz Cichowicz, witam Was w drugiej części kursu z kratownic. W tej części pokażę Wam metodę równoważenia węzłów. Rozwiążemy sobie dwie kratownice, takie jak widzicie. Jedną kratownicę tą po lewej stronie na symbolach, siły wyrażone w P, długości jakiejś tam części L, a drugą już na wartościach liczbowych. W zasadzie to nie będzie się tak naprawdę niczym różniło, ale żeby była jasność, że się to nie będzie niczym różniło, to pokażę Wam na te dwa sposoby, znaczy na te dwa sposoby przy takich dwóch oznaczeniach. No i treść będzie właśnie taka: wyznaczyć siły we wszystkich prętach metodą równoważenia węzłów. Także możemy sobie przejść od razu do obliczenia tej pierwszej kratownicy. No i teraz zaczniemy, tak jak przy belkach i przy ramach, od oznaczenia punktów charakterystycznych. Zanim to zrobimy, to ja sobie tą kratownicę jeszcze tutaj skopiuję drugi raz, żebyśmy mieli drugą kopię, bo na tej drugiej kopii będziemy sobie rysowali wykres. No i właśnie, i teraz chciałbym Wam powiedzieć, w jakiej postaci można przedstawić na końcu te wyniki. Można albo spotkałem się, no bo teraz tak, będziemy liczyli siły we wszystkich prętach. To może zaraz powiem jak. Najpierw sobie tak, oznaczymy wszystkie punkty charakterystyczne, czyli wszystkie węzły. Kolejność dowolna. Może być w ten sposób i ponumerujemy sobie węzły, ponumerujemy sobie pręty. Też dowolnie. Mamy 11 prętów i teraz będziemy liczyli siły we wszystkich tych 11 prętach. I na końcu można te wyniki przedstawić w postaci wykresu i albo ten wykres, znaczy ja spotkałem się najczęściej z takimi dwoma przedstawieniem tych wyników, może trzema nawet. Jeden, znaczy dwoma na kratownicy, no i trzeci sposób jest taki, że po prostu można tabelarycznie zestawić wyniki, czyli w jednej kolumnie numer pręta 1, 2, 3 i tak dalej do 11, a obok siła w pręcie w tam danej jednostce i po prostu obok wartość siły w danym pręcie. To jest ta trzecia metoda. Jedna z metod jest taka, że po prostu przy pręcie każdym można sobie pisać, jaka wyjdzie siła. No teraz zakładam, nie wiem, 4P i można sobie zaznaczać w ten sposób minus 2P i sobie można zaznaczać w ten sposób. I tak do każdego pręta dorysować takie podpisanie wartości w tym danym pręcie. I jeszcze jest jedna metoda i w tej metodzie zaznacza się w ten sposób siły Albo strzałki są zwrócone do środka pręta, albo strzałki są zwrócone na zewnątrz pręta. I my w ten sposób właśnie będziemy zaznaczali siły, w ten sposób będziemy przedstawiali wyniki. I teraz, żebyśmy mieli jasność, jak mamy taki pręt i my ten pręt zaczniemy rozciągać, to siła wewnętrzna w tym pręcie będzie skierowana do środka. Dlatego, że no jak my ten pręt rozciągamy, to te jakby siły wewnętrzne się bronią przed tym rozciąganiem i są skierowane w stronę przeciwną. Czyli jeżeli siły będą skierowane do środka, to znaczy, że jeżeli te siły będą skierowane do środka, to znaczy, że wyszła nam dodatnia siła w tym pręcie, czyli pręt jest rozciągany. No i analogicznie jakby byśmy ten pręt ściskali, to siły wewnętrzne też się będą broniły przed tym ściskaniem, będą przeciwdziałały temu ściskaniu i będą te zwroty na zewnątrz skierowane. Czyli jeżeli zwroty damy na zewnątrz, to oznacza, że wyszła nam siła ujemna i pręt jest ściskany. I tak będziemy przedstawiali na tej kratownicy obok. No niepotrzebnie sobie tutaj ją zamazałem. W taki sposób będziemy przedstawiali wyniki. Także oczywiście zaczynamy od policzenia reakcji. Zostawimy sobie teraz te reakcje i przejdziemy do metody równoważenia węzłów. Od razu sobie możemy powiedzieć, że nie ma tutaj, nie znajdziemy żadnego pręta zerowego stwierdzenia o prętach zerowych, no bo tak jak widzicie, nie będzie to miało w żadnym tutaj węźle, nie znajdziemy takiego przypadku, nie będzie miało zastosowania. Także liczymy sobie po kolei. Jeżeli chodzi o metodę równoważenia węzłów, to możemy równoważyć węzły, w których schodzą się, znaczy w których mamy dwie niewiadome, do którego dochodzą dwa pręty, co do których nie znamy wartości. Jeżeli tych prętów jest więcej, no to już nie możemy równoważyć takiego węzła. Czyli węzły, które możemy równoważyć od razu, to jest węzeł A lub węzeł G. Zacznijmy sobie od węzła A. No i przed równowagą każdego węzła można wypisać równowaga węzła A, potem równowaga węzła B i tak dalej. Ja będę po prostu pisał oznaczenie węzła w kółeczku, a widzicie, i od razu będziemy sobie rysowali, jak ta równowaga wygląda. Czyli wycinamy ten węzeł A w ten sposób. Rysujemy sobie, jak ten węzeł wygląda. Mamy tutaj reakcję VA, może od razu wpiszemy wartość 26 jedenastych P i mamy reakcję HA o wartości 4P.
No i mamy siłę w pręcie trzecim, odchodzi tutaj pionowo pręt trzeci, N3 i siłę w pręcie dziewiątym, N9. No i zgodnie ze znakowaniem, jak sobie przypomnicie znakowanie z belek i z ram, no to było tak, że siła normalna była zaznaczana, tak była dodatnio skierowana siła normalna, czyli zawsze jak robimy równowagę węzła, to będziemy zaznaczali na zewnątrz, czyli będziemy zakładali, że ta siła jest dodatnia. No i wtedy jeżeli wyjdzie nam, czyli że pręt jest rozciągany, wtedy jeżeli wyjdzie nam rzeczywiście plus, no to znaczy, że dobrze założyliśmy, siła jest dodatnia, jeżeli nam wyjdzie minus, to znaczy, że siła jest ujemna, ale nie będziemy tutaj zmieniali żadnych zwrotów. Będziemy zostawiali po prostu tak, jak wyszło. Właśnie ze świadomością, że pręt jest ściskany i że siła w tym pręcie jest ujemna. No więc tak, w metodzie równoważenia węzłów będziemy mieli tylko do dyspozycji sumę rzutów na oś X i sumę rzutów na oś Y. No więc jakbyśmy sobie tutaj zapisali sumę rzutów na oś X, no to mamy minus 4P, znakowanie tak jak przy liczeniu reakcji. Dodać N9 równa się 0, z tego N9 jest równe 4P. I po to narysowałem właśnie tą kratownicę obok, po to sobie ją skopiowaliśmy, żeby od razu te wyniki na bieżąco nanosić na tą kratownicę w postaci właśnie tych strzałek. Czyli N9 mamy 4P, wynik dodatni, czyli strzałki do środka. I tutaj sobie podpiszemy 4P.